Why you all in my ear talking a whole bunch of
Trochę brakuje mi słów, żeby to wszystko podsumować, więc zacznę od najprostszego, najbardziej oczywistego. Dziękuję. Bo ten milion głosów, ta kampania, to w dużym stopniu jest wasza robota. W internecie i na ulicach, z gazetkami i ulotkami w ręku i przekonując ludzi wokół siebie, swoich znajomych, swoich przyjaciół, swojej rodziny, wspólnie wywalczyliśmy w Polsce miejsce dla niezależnej, prospołecznej, wolnościowej polityki. osiemnastego maja to nie był koniec tej drogi. To był dopiero początek tej drogi. Pamiętacie, jak to wszystko się zaczęło?
Podjęliśmy decyzję o opuszczeniu.
Nie, nie mówię o tym. Kiedy ogłosiłem, że startuję w wyborach, usłyszeliśmy, że to nie ma prawa się udać. Bardzo poważni analitycy w bardzo poważnych tygodnikach opinii, pozdrawiam panie redaktorze Kalukin, pisali, że Razem właśnie wymaszerowuje na śmietnik historii, a wielka przyszłość jest przed tymi, którzy złożyli hołd Donaldowi Tuskowi. Sondażownie dawały nam pół procent poparcia. Politycy z konkurencji opowiadali w mediach, że Razem nie jest w stanie zebrać podpisów. No i gołębie, nie zapominajmy o gołębiach. A potem pokazaliśmy im, że się mylą. Pokazaliśmy im, że jest w Polsce miejsce na prospołeczną, wolnościową, niezależną, uczciwą politykę. Bo ta polityka to jesteście wy. I kiedy mówię wy, to konkretnie mam na myśli was. Te tysiące osób, które zaangażowały się w kampanię i te tysiące osób, które w ostatnich dniach szturmują serwery Razem, zgłaszając się, dołączając do partii. I bardzo dobrze, bo żeby ta zmiana się dokonała, musi być nas więcej. Musimy zbudować Razem w każdym powiatowym mieście. Włożyliśmy stopę pomiędzy drzwi a futrynę. A teraz musimy te drzwi nieco mocniej pchnąć. Żeby to się udało, musi być nas więcej. Musimy zbudować Razem w wielu miastach powiatowych, gdzie dzisiaj jeszcze Razem nie ma. To jest nasze zadanie na najbliższe dwa lata. To jest nasze zadanie przed wyborami parlamentarnymi w dwudziestym siódmym roku. I bardzo, bardzo, bardzo wielu ludziom należą się wielkie podziękowania. Tym, którzy wychodzili na ulicę i odmrażali sobie tyłki podczas zbiórki w styczniu, w lutym, wtedy, kiedy nikt nie dawał nam szans, kiedy słyszeliśmy zewsząd, że jesteśmy skazani na porażkę. A jednak wyszliśmy i zebraliśmy te podpisy. Wielkie ukłony dla was. I wielkie podziękowania dla was wszystkich, którzy przez te miesiące walczyliście w internecie. Dla wszystkich, którzy przekonywali ludzi na Twitterze, kręcili TikToki, a siali dobrą propagandę na Instagramie, robili edity. Niektóre z nich bardzo dziwne, ale w sumie fajne. To jest wasze dzieło. To, że się udało zebrać milion głosów za prospołeczną, za wolnościową alternatywą, za Razem, to jest wasze dzieło.
Moja kampania prezydencka się skończyła, ale to oznacza, że tego samego dnia zaczęła się kampania parlamentarna na dwudziesty siódmy rok. W sztabowej ekipie siedzimy teraz nad mapami. Analizujemy, gdzie udało się zdobyć poparcie, a gdzie musimy powalczyć więcej niż dotąd. Jak uczy klasyk, przed wyruszeniem w daleką drogę należy zebrać drużynę. No i ta drużyna zdaje się, że będzie liczniejsza niż kiedykolwiek dotąd, bo w tych ostatnich dniach dzieje się coś zupełnie niesamowitego. Te tysiące zgłoszeń, które płyną do Razem, ja czegoś takiego nie widziałem nigdy w moim życiu. Teraz mamy wielkie wyzwanie, żeby tę falę zaangażowania, tę falę zainteresowania przekuć w sprawnie działającą organizację w jak największej liczbie miejscowości. Słuchajcie, z góry przepraszam, jeżeli w ciągu najbliższego dnia, dwóch, trzech nie odezwą się do was ludzie z lokalnych ekip. Wielu z nich jest po prostu zawalonych nowymi zgłoszeniami, a jest ograniczona liczba puszek Monstera, którą możemy wlewać w tych, którzy zajmują się obsługą nowych zgłoszeń, żeby po prostu nie padli. Więc poczekajcie tych kilka dni, jeżeli nie macie kontaktu. My pracujemy nad tym, żeby ten proces przyspieszyć, żeby jak najszybciej wciągać was w bieżącą działalność organizacji. Natomiast no, to po prostu musi kilka dni potrwać, bo takiej fali zgłoszeń, takiej fali mobilizacji do działania w Razem jeszcze nigdy nie widzieliśmy. Więc póki nie zgłosił się do was jeszcze nikt z lokalnego okręgu, działajcie w internecie, przekonujcie, mobilizujcie, bo dla nas ta kampania prezydencka, to prawda, ona już się skończyła, ale zaczęła się kampania parlamentarna. Bardzo ważna kampania na dwa tysiące dwudziesty siódmy rok. I w tej kampanii internet będzie absolutnie kluczowy. Na początek muszę niestety pogratulować panu Mentzenowi. Bo pan Mentzen co prawda nie wygrał wyborów, ani nie wszedł do drugiej tury, ale udała mu się inna sztuka. Zeżarł Prawu i Sprawiedliwości serce i zastąpił im mózg. Tam już nic nie ma. Nic nie ma z dawnego prospołecznego PiSu. Zostało tylko takie wielkie, nieruchawe cielsko z przyczepioną twarzą Karola Nawrockiego. A Karol Nawrocki mówi do Mentzena: tak, proszę pana, zgodzę się na wszystko, proszę pana. Cokolwiek pan mi każe, proszę pana, to zostanie zrobione. Jakaś lista postulatów? Oczywiście. Wszystko. A może jeszcze herbatkę z cytrynką. I tak to wygląda. Mentzen oczywiście wykorzystuje tę sytuację i przygotował swoją listę oczekiwań. Te oczekiwania są kompletnie sprzeczne z prospołeczną polityką. Bo czego chce Mentzen? Tego, żeby nigdy nie zostali opodatkowani multimilionerzy. Tego, żeby nie zostali opodatkowani spekulanci mieszkaniowi. Tego, żeby w Polsce nigdy nie było sprawiedliwości podatkowej. W skrócie chce słabego państwa. Państwa, które nie będzie miało środków na normalne działanie.
A co robi Karol Nawrocki? Mówi, oczywiście, będzie tak, jak pan chce. Już nie mówię nawet o tym, że Nawrocki przekreślił jednym gestem całą politykę wschodnią Lecha Kaczyńskiego, bo Mentzen tego od niego zażądał. Ale tam są w ogóle kuriozalne historie. Takie jak deklaracja, że jest przeciwko szczepieniom. Nawet tydzień przed drugą turą nie minął, a Karol Nawrocki postanowił ogłosić światu, że będzie nim sterować Zjednoczony Front Hulajnogowo-Gaśnicowy. Jeszcze parę dni się tak porozkręca, to ślubowanie będzie składać w foliowej czapeczce. Ale żeby nie było, konkurencja, kto szybciej odepchnie od siebie lewicowych wyborców, idzie w tym roku na ostro. Rafał Trzaskowski też zapowiedział, że zgłosi się do Sławomira Mentzena i zaczął opowiadać, jak wiele go z nim łączy.
Tak, panie Sławomirze, przyjdę, porozmawiamy. Myślę, że w wielu rzeczach możemy się zgodzić.
No i postanowili go wesprzeć jego koledzy. Najpierw Donald Tusk poopowiadał standardowo o tym, jak bardzo sobie ceni programy dopłat do kredytów.
Bardzo na tym boleję, że w tej sprawie tak trudno było zbudować solidną większość w parlamencie, żeby taką ustawę przeprowadzić.
Potem ze swojej norki wypełzł minister Paszyk i poinformował, że wbrew temu, co mówił Trzaskowski, prace nad programem Pierwsze Klucze, czyli nad dopłatami, które trafią do deweloperów, nadal trwają.
A dopłaty do kredytów, czy też program Pierwsze Klucze, on jeszcze żyje?
Rozwiązania dotyczące pomocy osób chcących kupić mieszkanie na własność są cały czas w dyspozycji rządu i, i, i trwają prace nad tymi rozwiązaniami.
A na koniec z klubu Platformy usłyszeliśmy kultowe,
Cóż szkodzi obiecać? Jest sporo rzeczy, które się w tej liście, czy na tej liście Nawrockiego, yy, yy, pana Mentzena, może, może
No, co, co, z, co, z tej listy, co z tej listy jest do podpisania? Bardzo proszę, podsuwam panu.
nie dla wyższych podatków i nowych obciążeń. Zdecydowanie tak.
I co, nie wprowadzicie nigdy żadnych już podatków nowych? Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać?
Słucham?
To, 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 taki, to taki żarcik.
O, nie wierzę.
żeby nie było, że nie ostrzegałem. Jak twoja formacja ma taki problem, że wszyscy uważają was za krętaczy, których słowo jest nic nie warte, to może nie jest najlepszy pomysł, żeby mówić, że obietnice, które teraz są składane, nie mają żadnego znaczenia. A skoro już o niespełnionych obietnicach mowa, to uprzejmie przypominam o jednej z nich. Tej, którą złożyliście osobom z niepełnosprawnościami. Miała być asystencja osobista. Miało być wsparcie, które daje godne życie. I to wszystko miało być zrobione w sto dni. Minęło sto dni, minęło dwieście dni, potem trzysta, czterysta, minęło pięćset dni, minęła cała kampania prezydencka i ciągle tego nie zrobiliście.
No to jak ludzie mają wam ufać? I to, uprzejmie przypominam, była obietnica Platformy Obywatelskiej, nie partii Razem. To naprawdę nie było trudne, żeby teraz, na posiedzeniu Sejmu, przed drugą turą, po prostu przyjąć taką ustawę, dać ludziom, którzy tego potrzebują, realne wsparcie. I tutaj nie możecie się zasłaniać Andrzejem Dudą, bo Duda by to z ochotą podpisał. Po prostu żeście nie dotrzymali słowa ludziom. No ale jak ktoś zamiast tego woli ustawić się w kolejce do Sławomira Mentzena, tylko Polski szkoda. A na ostatniej prostej okazało się, że mamy, jakżeby inaczej, w naszych wyborach kampanię frekwencyjną, w którą są zaangażowane firmy spoza Polski. Ostatni raz byłem tak zdziwiony, kiedy po wtorku przyszła środa. Bo muszę wam otwarcie powiedzieć, że jak słyszę o apolitycznych kampaniach frekwencyjnych organizowanych przez niezależne N G Osy, to się po prostu uśmiecham. Bo N G Osy nie są niezależne. N G Osy zawsze mają swoje sympatie polityczne, a bardzo często mają też sponsorów, którzy mają swoje sympatie polityczne. Tak po prostu jest. Kampanie frekwencyjne zresztą też nie są apolityczne, bo zawsze kogoś mobilizują, a kogoś demobilizują. Więc jest w tym oczywiście, jak w całym tym gadaniu o apolitycznych N G Osach, spora dawka hipokryzji. Ale hipokryzja jest okej tak długo, jak nie ma ordynarnego używania pieniędzy do tego, żeby wpłynąć na wynik wyborów. No a to się ewidentnie wydarzyło. Setki tysięcy złotych popłynęły na te kampanie frekwencyjne i w sumie skąd popłynęły, jak popłynęły, kto to konkretnie zrealizował, to jeszcze ciągle wymaga wyjaśnienia. Ale może dobrze, że dzięki temu wracamy do tematu finansowania polityki w Polsce. Bo ten system jest pod wieloma względami bardzo nie w porządku. Z jednej strony te dwa molochy, PiS i Platforma, mają dziesiątki milionów złotych z budżetu i z góry, na wejściu, olbrzymią przewagę nad wszystkimi innymi. I to nawet nie mówię o partiach takich jak Razem, które w ogóle nie dostają pieniędzy z budżetu i utrzymują się tylko ze składek, ale nawet tych, którzy mają subwencje, tylko że w wysokości paru milionów, a nie paru dziesięciu milionów. To jest absurdalne. System wyborczy powinien być skonstruowany tak, że wszyscy grają na równych zasadach. Tak naprawdę każdy komitet powinien mieć taką samą ilość pieniędzy na prowadzenie kampanii wyborczej. Wtedy byłoby to naprawdę na równych zasadach. No oczywiście pod warunkiem, że jedna albo druga partia nie miałaby swojej dyspozycyjnej telewizji, która jej służy. Ale zostawiając nawet na boku telewizję dla emerytów, to jest głęboko niesprawiedliwe, że jedne partie mają dziesiątki milionów złotych, żeby internet zalać swoimi reklamami, a drugie mają tyle, co kot napłakał. I ten system trzeba naprawić. I zaszyć w nim także takie dziury, które umożliwiają dzisiaj realnie finansowanie z zagranicy. Bo dzisiaj ten system jest dziurawy jak ser szwajcarski. I ta historia, o której wszyscy usłyszeliśmy, ta kampania frekwencyjna, to jest moim zdaniem tylko czubek góry lodowej.